Siemaneczko, z tej strony ja Kalawskyy. Witam was w już siódmym odcinku z Age of Engineering. Odcinek ten pojawi się, mam nadzieję, że zaraz po drugim, który wrzuciłem po 2 tygodniach przerwy. Tak, spotykamy się w tym miejscu, zaczynamy robić powoli rzeczy. Thermal Centrifuge, bo jest tam potrzebny. Teraz jest dosyć kilka gałęzi, które możemy rozwijać. W poprzednim odcinku, jeśli nie widzieliście, to polecam. Robiłem produkcję kanoli i takich pierdół. Mam wrażenie, że te kable są po prostu przeciążone. I przez to. I teraz będzie umieranko, bo ten Diamond Tide jest drogi. Chyba z 9 milionów. Chyba żebyśmy jeszcze. A to jest bez sensu, bo mogę uwolnić kolejne pokłady energii i to nic nie zmieni. Wracając do tego, że jest kilka rzeczy do zrobienia. Automatyzacja tej produkcji z kanoli. Mam pewien pomysł, ale do tego wymaga nam kolejnego Age'a plus o, tego bloczku właśnie. Palis. Go dużo będzie potrzebnego. Dobra, wracając. Będziemy potrzebowali Thermal Centrifuge'a, ale myślę, że chwilowo się tym nie zajmiemy, chociaż jest nam bardzo potrzebny. A zajmiemy się tierem trzecim? Czwartym? Raz, dwa, trzy, cztery. Czwartym age'em się zajmiemy. I potrzebujemy coś takiego jak Carpenter. Carpenter, brąz i szkło. Carpenter. Dalej. Mając True Casingi będziemy potrzebowali jeszcze Centrifuge na pewno. I tego. Centrifuge. Jeszcze będziemy potrzebowali tak Squeezera. To jestem nawet pewien. Q. Squeezer, ale ten. To jest tin. I to też nie problem. Jeśli mam jeszcze jakiś taki dziwny głos, to jest po prostu kwestia tego, że jestem po chorobie jeszcze. Squeezer, Centrifuge, Carpenter i ten jeszcze ten Thermionic Fabricator. Chwilowo te cztery rzeczy się nam przydadzą. Musimy gdzieś się ustawić sensownie. Z braku lepszych inicjatyw, a raczej pomysłów. To jest fajne. Ale rzecz, która nas interesuje, to jest to. Machine casing. Co nam brakuje? Ale to. Copper tube i redstone. Uuu, to my jesteśmy trochę.
Dobra. Czyli potrzebujemy się jeszcze bawić w kalkulatora. No niech będzie. Pobawmy się w kalkulatora. Żelaza też nie mamy za dużo. Dlatego będziemy też kolejną rzecz musieli zrobić, która już nie jest aż tak tania i będę musiał... Chyba będę musiał się kapsnąć, żeby do netheru jeszcze, żeby ją zrobić. I teraz tak, żeby z tego tej receptury robić, i to jest w ogóle bardzo istotne. Ta maszynka jest bardzo istotna do przyszłego rozwoju. Potrzebujemy tak, czyste szkło i takie szkło. Czyste szkło, sand i ten. Nie wiem, czy mam piach dalej. Czy mi się wydaje, że... Aha, piach powinien być. Nawet sporo piachu powinno być. Dobra, zużyjemy cały nether, najwyżej się pójdzie wykopać. A ten drugi piach to był przeplatanka z czymś. Chyba ze szkłem mi się wydaje. Że to była przekładanka jakaś ze szkłem. I teraz się to przypalało, no właśnie, no ekstra. Jakie to glass. Staram się, żeby jednak filmów było trochę więcej, ale mniej montowane, bo zauważyłem, że też dużo tych moich filmów zabija to, że robię je strasznie długie i potem je tnę na krótkie i po prostu, żeby siąść do montażu godzinnego filmu, półtora godzinnego, jest naprawdę dużo trzeba zaparcia mieć. I oczywiście nie dałem tego. No super. Właśnie, potrzebujemy zrobić vertical digger. 12 milionów. Myślę, że w sumie jesteśmy w stanie to skraftować. Co prawda ta energia jest problemem tutaj jedynie, <laughs> ale myślę, że byśmy to dozbierali na luzie. To się tu naładuje 4 milionami, to się naładuje milionem. Te standy mają łącznie 300, 3 miliony 200. Plus załóżmy 2 razy 4 miliony ładowane tymi generatorami, bo te generatory szybko robią. Tu mamy 4, 4 plus 3, 2. No to ja myślę, że bylibyśmy w stanie tak zrobić. Nawet szybko. I teraz tak, tu przede wszystkim. Tu. I teraz cała magia się zaczyna. Zrobimy jeszcze tego tu.
Kabelka. Pociągniemy go stąd na razie tak brzydko. Tak, uuu. Jeszcze chyba po koniec tego odcinka puścimy, tylko jeszcze bym tu już na szybkości włączył te generatory. Dobra, niech się to generuje. O, bo to jednak dużo będzie potrzebnej i kanoli potrzeba. Którą też się zajmiemy wkrótce. Dobra, teraz możemy zdobyć Copper Electron Tube i będziemy potrzebowali tego 3, jeszcze więcej. Oczywiście nie mamy materiałów. Wyłączymy, żeby się prąd nie marnował. I tak, myślę, że już możemy w sumie w międzyczasie, bo nie będziemy korzystać z prądu za bardzo. Znaczy będziemy, ale tyle to chyba nam podzielą się z nami prądem. Zrobimy sobie ten bloczek pod Necrotic Ink, czarny kwarc, Necrotic. Nie pamiętam, kurde, Alzheimer chyba już. A Inksack. Inksaka nie mamy, ale mamy Necrotica. Trzeba się będzie wybrać po Inksaka, no dobra. Pyk, pyk, nie. Pyk, nie. Pyk. Teraz tak, te Copper Electron Tuby można przekształcić w to. Basic capacitory, które są naprawdę potrzebne i chciane, bo potrzebujemy do tego banku, które są, potem można robić na to Vibrant. I to są jedne z lepszych banków energii, jakie możecie dostać według mnie w early, bo no early i mid game będziecie bardzo długo, no ale prawie będziecie ich używać praktycznie, myślę, że do endgame'u. A, gdyby ktoś się zastanawiał, to ma, tylko o, widzicie? Ma, tylko te lensy są przeźroczyste. Nie wiem, kto to programował, albo to jest po prostu bug. No ale co zrobić? Wracając do tego, co robiliśmy. Potrzebujemy... A, mamy to, to tak, redstone nie zrobimy. A, już wiem, zrobiłem to też z jednego kolejnego powodu. Ponieważ będziemy potrzebowali do farmy. Możemy zrobić garden klosza, który ogólnie według mnie chyba byłby najbardziej wskazany. I potencjalnie najbardziej przez nas chciany, tylko potrzebujemy topazu. A topaz się robi, potrzebujemy Analyzing Chamber.
No, Analyzing Chamber też by się przydało zrobić. Nie jest to jakieś super drogie. Ale algorytm separator najszybciej, najmniej problemów. Diamantite. Dobra, jednak przekonało mnie to Analyzing Chamber. Kalkulatorem myślę, że zajmiemy się tak dobrze chyba w przyszłym odcinku. Ale chcę bardzo też zrobić do końca ten crafting tego, bo to nam się przyda i będę mógł chodzić szybciej kopać surowcami, a nie ręcznie musieć kopać. Dobra, mamy no, zapas diamentów. Laser. To mamy, to mamy. Pyk. Mamy Analyzer Chamber. No i mam przy okazji ten bloczek. Aha. Oj, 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 oj. Widzicie dlaczego? No, czyli kalkulatorem po prostu musimy się zająć tak czy siak. Ale myślę, że... Znaczy kalkulator jest nam potrzebny, tak? Ale bez tieru czwartego kabelków, czyli bez kabli tych konduitów wszystkich z Ender.io nie będę tego robił, <laughs> ponieważ bawienie się tymi z Extra Utilities to nie ma w ogóle, to jest bez celu, to jest po prostu, wiecie, istna katorga, więc myślę, że nie jest to na tyle opłacalne, tak to zrobić. Dobra, to zróbmy jeszcze jedną rzecz, którą chciałem zrobić, czyli tego Vertical Diggera, myślę. Chyba że go sobie jeszcze odstawimy na przyszły odcinek. Chyba tak to zrobimy. Bo w sumie główny... No w sumie nie było to za bardzo głównego wątku w tym odcinku. Naszym głównym wątkiem było w sumie tworzenie różnych bloczków i te maszynki. I w sumie dobrze już nam poszło. Co następne musimy zrobić? Thermal Centrifuge. Thermal Centrifuge. No on jest tieru drugiego, czyli możemy go podpiąć. Oje. Dobra. Jakoś sobie z tym poradzimy. Te dodatkowe układy scalone po prostu się przydadzą. Mam 3. Idealnie nam wystarczy tego na 3. No i mamy 3 Advanced Circuity.
Teraz potrzebujemy tylko skraszowane diamenty. No to też nie będzie problem. 4. O, jeszcze jedną rzecz będziemy potrzebowali zrobić, która też się przyda. To ja przy okazji już pójdę po redstone. Tam chyba 5 sztuk redstone'u będzie potrzebne. 5 sztuk redstone, chyba że więcej. Policzę sobie. 7. 7. I resztę w międzyczasie też można już craftować. Tu, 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 tu. Już na przyszłość craftujemy. Mogłem w sumie coile zarąbać z tamtego, ale już trudno. Teraz tak, tu jest Power Tier 2, to ma Power Tier 2. Upewniam się, żeby nie było bum bum. Nówki dwie. Na szczęście, to ja dobrze, że tylko więcej zrobiłem. Dobra. Chyba główny cel odcinka będzie zaraz spełniony. Mieliśmy jeszcze zrobić, aha. Zobaczymy. No dajesz. No. Mining laser. A pokażę wam, jak on działa. Bo się nie ładuje to? No widocznie nie chce się ładować. Trudno. Nie, to nie. Nie wybuch, nie wybuch! Dobra. <laughs> Na szczęście. Jak gdzie thermal centrifuge będzie żar mnóstwo energii. I rzeczy, które już tu będziemy... Ta maszynka posłuży nam do mnóstwa ilości rzeczy. Po pierwsze, uran, który nam będzie potrzebny. Clay dust, przerabianie na silikon, żeby móc robić te lepsze kable. Stone dust, który... Sieve powder, który jest na binder potrzebny. Jeszcze, jeszcze litium, który jest nam potrzebny do diamantite'u, który też nam się przyda przy okazji. No ale mamy thermal centrifuge, żeby nie było, żeby nie być gołosłownym, coś bym zrobił tylko do uranu, który będziemy przechodzili zaraz za niedługo na energię uranową. I nie wiem, czy nie zgrzytnę po prostu starego schemata mojego reaktora, skądś wygrzebię.
W ogóle nawet nie mam pomysłu, gdzie zrobimy ten reaktor. Może nie jest to najwydajniejszy, ale jest jeden z lepszych moim zdaniem reaktorów. Takich, że nie wymaga interakcji zbytniej. Jest bardzo bezpieczny. To myślę, że podraszujemy trochę pod następnego Age'a. Żeby zrobić alloy smeltera, który jest potrzebny. Alloy smeltera i żeby jak najszybciej te kabelki zacząć wymieniać, bo też wymiana na nie będzie nas po pierwsze mnóstwo energii kosztowała, ale się opłaci. Mnóstwo energii plus mnóstwo, one są drogie i w ogóle tego też będzie kosmos, więc roboty tu jest co niemiara. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. No i cześć.